Cześć, Tomasz Popielarczyk, Antyweb. Mam ze sobą smartfona, który pod wieloma względami jest wyjątkowy. Jest czarujący, jeśli chodzi o design, ma niesamowity aparat, ma świetną specyfikację, ma bardzo mocne podzespoły. No i jest niedostępny w Polsce, co czyni go dość łakomym kąskiem prawdopodobnie, jeśli chodzi o fanów nowych technologii. Ale jest jeden szkopuł, o którym wszyscy prawdopodobnie wiedzą.
Even though your kiss on fire, my mind is all blurry now. Feeling low, hard to breathe, but this I know, I won't leave.
Mate 30 Pro to urządzenie wyjątkowej urody, widać to po designie, widać to po zakrzywionym wyświetlaczu. Chyba do tej pory żaden inny telefon dostępny na rynku nie miał tak zakrzywionego ekranu, co wiąże się z kilkoma ciekawymi innowacjami, które Huawei wprowadził do swojego modelu. Między innymi chodzi o brak fizycznego przycisku sterowania głośnością. Stukając dwa razy w krawędź ekranu możemy wywołać suwak, którym następnie możemy sterować bez właściwie używania żadnego przycisku. Jest to fajny dodatek, miły, przyjemny, ale czy funkcjonalny, to prawdopodobnie by trzeba było ocenić przy dłuższych testach miesięcznych, dwumiesięcznych czy nawet półrocznych, czy to sterowanie tą głośnością będzie wygodne. No ale to są takie drobiazgi, tak na dobrą sprawę. Skupmy się na ważniejszych rzeczach, czyli aparacie. W Mate 30 Pro do dyspozycji oddano nam trzy aparaty. Podstawowy ma matrycę 40 megapikseli, szerokokątny ma dodatkowe 40 megapikseli. Oprócz tego jest jeszcze obiektyw tele z 8-megapikselową matrycą oraz czujnik głębi Time of Flight, który dopełnia całość i sprawia, że tworzenie efektów bokeh, czy generalnie mierzenie odległości między obiektem i w rezultacie dostosowywanie ostrości staje się bardziej efektywne. Warto na pewno uwagę zwrócić na to, że same matryce są duże fizycznie, mają wysokie przekątne. W rezultacie serwis DxOMark okrzyknął Huawei Mate 30 Pro jako króla mobilnej fotografii, co zresztą nie jest niespodzianką, bo wcześniej to miano otrzymywały m.in. P30 Pro, Mate 20 Pro. Także Huawei po raz kolejny pokazał, że jeśli chodzi o foto w swoim smartfonie, no jest jednym z liderów. Pod względem możliwości mamy tutaj ten bardzo duży zoom, mamy tutaj przede wszystkim świetne odwzorowanie kolorów, świetny kontrast. Tym, co szczególnie przykuwa uwagę, jest nowy tryb slow motion podczas nagrywania wideo, czyli 256-krotne spowolnienie, co daje nam w sumie na wideo 7680 klatek na sekundę. I trzeba przyznać, że efekty są naprawdę zdumiewające. Co prawda przydatność i jakby no zastosowanie takiego rozwiązania jest dość wątpliwe. Prawdopodobnie użyjemy go raz na rok, raz na miesiąc, czy podczas wakacji tylko, no ale jest i fajnie, fajnie wiedzieć, że takie coś mamy i że możemy z czegoś takiego korzystać. No dobrze, ale tyle o aparacie, tyle o samym smartfonie. Skupmy się na tym, co mamy tutaj w środku, a właściwie czego nie mamy. Nie mamy aplikacji Google'a, nie mamy Google Services, nie mamy sklepu Play i to jest zdecydowanie duży problem Mate 30 Pro i to jest też zdecydowanie przyczyna, dla której ten telefon nie pojawił się w Polsce. Co zamiast tego? App Gallery Huawei'a.
Teoretycznie sklep sklepowi nierówny, w praktyce App Gallery ma już bardzo dużo aplikacji, z których na co dzień korzystają polscy użytkownicy. Huawei niedawno na konferencji dla deweloperów zorganizowanej w Warszawie zapowiedział, że zainwestuje 10 milionów dolarów w Polsce, w samej Polsce, 10 milionów dolarów w rozwój ekosystemu, w rozwój usług, w rozwój aplikacji, w rozwój tego środowiska programistycznego. Także jest to całkiem ciekawa obietnica, ale czy to coś zmienia? No spójrzmy na App Gallery, nie mamy Netflixa, nie mamy HBO Go, nie mamy mnóstwa innych aplikacji. Niedawno pojawiła się Automapa, ale czy on nam zastąpi Google Maps? Wątpię. Także jest tutaj to spory problem. Co prawda możemy aplikację Google'a wgrać sobie ręcznie. Także jeżeli ktoś jest bardzo uparty, jeżeli ktoś jest zdeterminowany, może sobie to obejść. No ale niestety bez aplikacji Google'a też decyzją biznesową prawdopodobnie było to, że smartfon nie pojawi się w Polsce. Przynajmniej na razie. Mimo braku usług Google, sam smartfon pracuje pod kontrolą Androida 10 z nakładką graficzną EMUI 10, która praktycznie nie różni się od poprzednich wersji nakładek Huawei, no może poza kilkoma niuansami graficznymi. Huawei Mate 30 Pro robi piorunujące wrażenie, jeśli chodzi o całokształt, design, wyświetlacz, aparat, możliwości. Szkoda, że jeśli chodzi o Androida, nie jest to smartfon kompletny. No ale cóż, z tym akurat nie możemy nic zrobić.